Cześć, tu Aler. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować nowy zestaw LEGO, jaki sobie nabyłem. To jest zestaw LEGO Star Wars Republic Troopers vs Sith Troopers, czyli klony kontra klony Sithów. To jest ze Starej Republiki, dlatego hełmy i w ogóle wszystko się różni. Na dodatek ten wygląda jak zmodyfikowany Darth Vader. Jeszcze tylko czerwony miecz świetlny z czarną pokrywką. Z czarnym uchwytem. Dać, no, to by wyglądał kompletnie jak Darth Vader. On ma pistolecik i właśnie steruje stateczkiem, tak jak widać na zdjęciu. Tam z tyłu. O. Możliwości statku. To strzelanie i to wszystko. Tak. No bo to w końcu zestaw za 60 zł. W ogóle on kosztował ten 59,99. Bardzo bez sensu. Dobra, tu mamy ciężko zbrojnego klona z taką łatwo do złożenia armatką. Zaraz wam pokażę, jak się składa. O, tak chyba będzie wygodniej. O. Więc mamy takie części. O, mamy takie części. Właśnie z tych części możemy zbudować właśnie ten karabinek. Jeśli będziecie mieli więcej takich części, to możecie właśnie takich, będziecie mogli zrobić większy taki karabinek z trzema takimi działkami. Wkładamy to tutaj. O, już jak widać, jest już połowa. To tutaj. Druga połowa. I jeszcze to. Już skończone. Praktycznie są 4 elementy. Albo nie, 5. To jest 5 elementów. Bardzo łatwe do składania.
Dobra. To jest kolejny klon. O. No to zapomniałem, że kamera. Okej. To jest kolejny klon. Jest takie jak ja nazywam snajperką. Czyli przedłużonym pistoletem. O, przedłużony taki blaster. I spójrzcie też na ten hełm. Jakby był niezadowolony z czegoś. Dobrze. Następny. To jest ten klon Sithów, który obsługuje ścigacz. Te ścigacze w ogóle są stare, stare, no bo to jest Old Republic, a nie New Republic. To jest taki czarny gość, który obsługuje ścigacz. Taki stary. Ma mały pistolecik. Jest też czerwony. One niczym się praktycznie nie różnią oprócz wzoru na hełmie. Jeden ma cieńsze, a drugi ma grubsze. Tutaj. O i o. A jeden ma tutaj czerwony, a drugi czarny. Więc oprócz tego to niczym się nie różnią. Ok, więc to wszystko. Właśnie z tego zestawu. Ja jeszcze wam tak pokażę na koniec, jak to wygląda. I polecam, bo bardzo, bardzo fajny zestaw.